A, dzień dobry. Co tam pan studiuje? Dzień dobry, panie Marku.
<laughs> Dzień dobry.
Kurde, kolorowe rodowody. To tak się pan wzmacnia?
No, tak. Troszeczkę trzeba było się wzmocnić.
O, to papierki są, a gołębie gdzie do tego są?
A gołębie są u mnie, ale to może jak nagramy, będziemy nagrywać następny filmik, to od razu pokażemy je, nie?
Następnym razem. Kurde, to... Raz, dwa, tam jest ile?
Tu są trzy.
No, no to fajnie. Dobrze, to następnym razem nie zdradzamy tajemnicy, ale widzę, że ostro się pan zbroi.
Tak. No trzeba troszeczkę, żeby to troszkę lepiej było jak w tamtym sezonie.
No. Idziemy pod gołębnik.
<laughs>
Czym chata bogata.
Tak.
O kurczę, to już po śniadanku, czy po to?
No i te teraz przed chwilą dawałem.
No, gołąbki rozdzielone?
Nie, tak, tu, ale co, w tym roku nie wiem jak to później będzie, bo mam 40 samców, a 20 samic, nie?
O kurczę, no.
Także jest to troszkę nie tak, jak powinno być, no ale co zrobić, nie?
No i jak pan sobie to poradzi z tym? Bo to na wdowca będzie pan leciał, nie?
Na wdowca, tak. Tylko się boję, że znów samce nie tłukły jajek, nie?
Aha.
Ale no nieraz tak było, ale no, nie aż w takiej ilości, nie?
No, no.
No, z 24 młodych, co mi zostało, no to 19 samców.
Ale? No, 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 no.
No.
Pojadły, doskubują. Jeszcze będzie pan dosypywał, czy swoja miarka?
Nie, nie.
Lepiej jak trochę są przygody.
Tak. Żeby nie zostało.
No. A gdzie jest żyleta?
Żyleta to samiczka.
Aha, no, a tu są samce. No, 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 pardon.
To są samce. O, ten widzisz, kuleje, ale już opiera się na nodze, nie?
No to...
Ten widzisz, z niebieską ma.
No, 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 no.
O.
Jest dobrze.
No, on dobrze się pokazywał jako samczyk, nie?
No.
No.
Do samiczek zajrzymy?
No dobrze, popatrzymy się. Samce tu mają miejsca dużo, wiesz, no ale żeby było chociaż 35 samic, ale nie.
To już się nic z tym nie zrobi.
No nic się nie...
Aha, bo tu zlikwidował pan, znaczy zlikwidował. Tu już nie ma młodych, tylko są podzielone samce.
Tak, oczywiście.
Aha, no i fajnie.
Na gołębniku od młodych są samiczki, nie?
No. A samiczki nie parują się panu, nie ten?
Nie, nie, teraz nie.
No, no to fajnie. Żyleta doszła do siebie?
No, jest tutaj, po prawej stronie.
Gdzie siedzi?
Piórka trochę stoją, ale no już pierwsza do jedzenia idzie, także to jest dobrze.
Aha, taka no, ale jest. No, no, no.
Nie?
No.
No, tamtą szmelkę też kupiłem, widzisz, ale dałem ją tutaj od...
A która pan mówi?
No widzisz, ta szymelka tam, no.
A, tam co stoi, no, no. No, szymelka, szpaki różnie na to mówi, no, no.
Szpak, no. No to tam hodowcy już wiedzą jak to.
Każdy tam, no.
Ale co, będzie pan ją oblatywał?
Tak. I tutaj jeszcze z tego.
Ale to jest od Tadzia gołąb? Nie.
Tak.
Aha.
I jeszcze wziąłem z rozpłodu 3 samiczki, które no też nie były na dachowi, że tutaj ta czerwona z czerwoną.
No.
No,
Ratuje się pan.
muszę się ratować i to 7 sztuk jest takich, nie?
No.
No i z rozpłodu wziąłem te gołąbki, które miałem wysłać tam w Kieleckie, no to samiczki przyszły tu, a niedawno wysłałem 3 samce. Właśnie udało mi się wysłać do tego.
Ale przez pocztę pan wysłał?
Nie, nie, nie.
Aha.
Tu kolega mi zawiózł do domu, do niego już.
Na te samiczki, które tutaj...
O, tu masz, o, widzisz, ta też, nie?
No, z rozpłodu. Ale te samiczki, które tutaj pan mówi z rozpłodu pan przeniósł, nie? To one tylko będą do obsługi tak zwanej, czy one...
Mhm. Zobaczymy, jak to wszystko, bo są i młode, są i starsze, ale jak się oblatają, no to co to?
No pewnie, że tak.
No. No zawsze, zawsze mniej tych samców wolnych będzie, nie?
Jak? No pewnie, że tak.
No a tak to jest katastrofa, no jeszcze tak nie miałem. No ale zobaczymy, może coś to tak.
Żeby chociaż też taka siatka, żebyś nauczyły wchodzić, wychodzić, nie? Tak coś jak u mnie to też by było.
No. Ale tu widzisz, tu wolierę mam samiczek cały czas otwartą, a tam, bo one tutaj mają wyżej, to jest lepiej, a tam jak jest woliera i no teraz cały czas padało, no to wziąłem, zamknąłem wyjście na wolierę, bo jednak na nogach tą wodę wnoszą i no i za dużo tego i lepiej niech sobie siedzą w suchym gołębniku.
No, no. No, no, ta wilgoć taka, nie?
Ja.
No. A tu jeszcze, panie Marku, bo dzwonili do mnie kilka osób, że jakieś tam plotki chodzą, że zmieniacie znowu okręg. I ja tak sobie na stronie, to żadna tajemnica, bo to na stronie normalnie PZHGP Milicz, każdy może sobie zobaczyć historię oddziału. I tak sobie dzisiaj przeczytałem, że oddział Milicz powstał w 1947 roku.
Tak.
Pierwszym prezesem był Ludwik Biernat. W latach 93-95 sekcja Milicz należy do oddziału Rawicz, a w latach 96-2001 do oddziału Odolanów. I tak fajnie tam było napisane, że tułaczka sekcji Milicz zostaje zakończona w 2002 roku. Milicz znowu jest oddziałem w okręgu Wrocław. Oddział otrzymuje numer 0417, bo nawet te gołębie takie pierwsze to były 099, nie?
Tak jest.
I tak jak Bogdana Michalaka, ta super jedynka na 99 i niektórzy właśnie jak nabywali gołębie gdzieś tam od nas, to mówili, że jak to 0417.
Mhm.
Ja odwoływałem do strony, jak to wszystko powstało, bo tak to wygląda, nie? No i teraz tak można powiedzieć, nie wiem, czy ugryzę kogoś, czy nie. Znowu zaczyna się tułaczka, <laughs> czy jak to?
No nie.
Nie?
Nie, no
Ja nie lotuję, więc pytam, bo pewnie wam do czegoś to było potrzebne, nie?
dla mnie osobiście jest lepiej, że żeśmy przeszli pod Kalisz. Tak jak lecieliśmy w Odolanowie, to mi lepiej gołąbki szły. Może położenie na pewno się zmieniło i teraz będzie, jak już jesteśmy w Kaliszu, no to najprawdopodobniej będziemy na pewno jeździć 500 i 700 na pewno wspólnie z kimś, z Odolanowem, może na 700 trzy oddziały się zabiorą. Także zawsze taniej to wyjdzie i ja jestem za.
Mhm. No to fajnie.
A no nie wiem, jak tam inni.
Bo tak ludzie do mnie dzwonili, różnie tam mówili o tym, ja mówię, co ja mogę powiedzieć? Zapisałem się, tak, ale nie lotuję, więc ja tu nie mam prawa jakiegoś tam głosu. Ale tak z boku patrząc, no to tak, jeżeli robi się zmiany, robi się przeważnie chyba na lepsze, nie? Żeby to było.
No oczywiście, że tak.
I będziecie na pierwszych gołębnikach, nie?
Tak, tak.
No to fajnie.
No, także mówię, jak byliśmy wtedy w Odolanowie, to dla mnie było dobre i ja byłem za tym, żeby przejść.
Bo tak naprawdę tutaj jeszcze panu się wtrącę, nic się nie zmienia. Macie punkt wkładań ten sam, nie musicie nigdzie jeździć, bo żeby coś tam było na gorsze.
Tak jest. Oczywiście, że
No to fajnie, to tylko trzymać kciuki, <laughs> żeby był sezon udany, tak?
oczywiście, że tak. No, każdy ma prawo do głosu, jak i będzie ktoś chciał, to niech sobie przychodzi czy odchodzi, nie? No to ja w każdym bądź razie zostaję tutaj.
Oczywiście. No to dobrze.
Co będę za innych się nie mam prawa wypowiadać, niech sobie każdy robi jak chce. No,
Jak was przyjęli, to znaczy, że chcą.
no oczywiście.
<laughs> No to dobrze. A jeszcze zapytam te zakupy, no bo wzmacnia się pan, nie procentowo <laughs> gdzieś pod sklepem, tylko wzmacnia się pan po prostu gołąbkami.
Tak, tak.
To pod kątem na pewno tutaj, żeby powalczyć w oddziale, ale też na wspólne gołębniki będzie pan dawał coś w tym roku?
No tak. Tak, tak. Ja staram się co roku dawać na jeden chociaż gołębnik, może dwa.
Znaczy w tym, no w przyszłym sezonie.
Także z tą myślą też kupiłem te gołąbki, bo tam się pokazywały na wspólnych gołębnikach.
A to mówi pan o Tadeuszu Raburskim, którego byliśmy w odwiedzinach, tak?
Tak, tak.
Że od niego, bo tam no te wyniki fajne mówił, nie? I telefony się rozdzwoniły. Pozdrawiamy tu Tadzia, jak ogląda.
Tak jest.
Dziękujemy ludziom za zainteresowanie, że no my nic z tego nie mieliśmy, ale to nie na tym polega, tak? Żebyśmy mieli jakieś tam procenty czy coś zbierali, ale fajnie, że po takim jednym filmie Tadziu sobotę miał zajętą, niedzielę miał zajętą, później jeszcze się rozdzwoniły.
Tak, tak.
Pan w sumie kupił, no i fajnie, i tam od innych pan też kupił, tak jak mówię, pokażemy coś na rozpłodzie.
Trzy sztuki. Tak.
I co, na Krakusie doleciał jeden gołąb do finału.
Tak, tak.
Przegapiliśmy aukcję, <laughs> chciał pan go odkupić.
No tak, bo tam poszedł chyba kolega tam nie wystawił rodowodu i poszedł, ale to był gołąbek czysty po tym
No i tam
Po tym Vandenabele i po tej od Maziarza samiczce tej starszej, żadnej córki, tylko bezpośrednio od Maziarza.
No. Bezpośrednio.
No i szkoda mi go, bo później się zgapiłem, ale gołębie są i idą w tą stronę.
Ale jak ktoś ma, to tak, ma pan rodziców, to niech komuś przysprawi pociechę.
Oczywiście, że tak.
Może ktoś tam się odezwie, kto licytował, to będzie wiedział.
No, ale piękny gołąbek i na pewno jak ktoś go kupił, no to będzie zadowolony.
To była drużyna podpisana Martyna. Tak, a tu jeszcze nasz kolega, nie wiem, czy już się skończyły, Malina, znowu Darek Malinowski, to dwa gołąbki były tam na licytacji i też się tam, tylko że on miał podłączone rodowody, także na przyszłość może tam jakaś lekcja, żeby, ale zresztą każdy mógł zobaczyć, jakie tam były wyniki, tak, nie każdy w ogóle patrzy na te rodowody, tak, rodowody mogą być piękne, żeby tylko było to, co ma być, nie?
Martyna, tak, tak. No, tak, tak. Ale przeleciał wszystkie te loty i ten dodatkowy tak samo też.
Ekstra finał, nie? Ewa mnie co roku namawia, żeby chociaż się, albo się, nie, jak ona to powiedziała? Ja mówię, to może do kogoś się dołączymy. A Ewa mówi, chyba mi się wstydu spaliła, mówi, jak już to swoją drużynę.
<laughs> A dlaczego się...
<laughs> Ale nie, no tak powiedziała, no mówi, no tak ten, nie?
No, no.
Ale zobaczymy, no zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja tam nie jestem zbytnio za tymi lotami, bo jak jadę przy tych autostradach, tego tyle tam wisi, tych gołębi, kurczę, no ale jest jak jest, tak? Jakiś, jak ten. No to dobrze, to co, za tydzień jak będzie wszystko dobrze, widzimy się na rozpłodzie.
Tak, tak.
Pokaże pan tam, co tam, kurczę, wzmocnione. I co?
I co? Spotykamy się za tydzień.
Pozdrawiamy wszystkich.
Pozdrawiamy wszystkich, w szczególności pana Marka, Wojtka.
Macie kontakt?
Tak, tak.
No to fajnie. Dobrze, ja też ze swojej strony pozdrawiam. Trochę zimnawo, to uciekamy. <laughs> Do widzenia.
No, do widzenia.